Nigdy nie podejmuj decyzji, gdy na przykład czujesz jakieś emocje, bardzo często takie emocje jak gniew. Nigdy również nie szukaj właśnie sprawiedliwości na własną rękę, czy po prostu jakiegoś rewanżu, bo pamiętaj, że te osoby zawsze poniosą koszty własnych na przykład decyzji albo błędów, jednakże ty tak jakby nie ingeruj w to, zamiast tego zmień siebie, swoje środowisko i to jest podejście, które powinieneś zawsze mieć, aby po prostu później tego nie żałować, aby po prostu właśnie potem na przykład nie odbywać kary za po prostu złą decyzję, więc naprawdę czujesz na przykład jakieś emocje, poczekaj na przykład jeden, dwa dni, może ktoś cię też zranił słowami, jeśli ktoś cię zranił słowami, zawsze na przykład pogadaj z tą osobą, czy tak naprawdę było, ta osoba wiadomo, może kłamać, jednakże no lepiej najpierw się dowiedzieć na przykład u źródła, bo często ludzie lubią plotkować i to często nieprawdziwie, więc najpierw się upewniaj i dopiero później rób jakiekolwiek decyzje, ale nigdy nie szukaj rewanżu, nigdy nie szukaj po prostu zemsty, ponieważ to ci nic nie przyniesie, a jedyne co by ci mogło przynieść, to i tak negatywne konsekwencje, więc zawsze staraj się, aby kierował tobą rozsądek i pamiętaj, masz jakąś decyzję do podjęcia, która ci może zmienić życie o sto osiemdziesiąt stopni, napisz tę decyzję, poczekaj jeden, dwa dni i jeśli dalej na przykład czujesz te same emocje i gdy emocje opadną, dopiero wtedy podejmuj jakieś decyzje, ale nigdy nie szukaj po prostu rozwiązań, na przykład takich jak przemoc, bo to do niczego dobrego nigdy nie doprowadzi. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.